Hubert Wycek, Bartłomiej Pawlak. Zapraszamy do oktagonu drugiego.
Dobrze! Trzymaj ją, trzymaj ją!
Minuta na stawienie się w oktagonie drugim.
Do walki numer 7 w oktagonie numer 1 proszę o przygotowanie się zawodników Adrian Wieliczko oraz Serhii Siedin. Zawodników Adrian Wieliczko oraz Serhii Siedin. Proszę o założenie rękawic.
Popraw sobie obie nogi. Już to masz. Dawaj, Roxy! Popraw sobie. Na plecy, Roxana!
Tak, do ściągi teraz, do ściągi, Anka.
Odwróć się na plecy. Próbuj ją zrzucić. Próbuj ją zrzucić.
Tak, brawo.
Próbuj ją zrzucić. Biodra do góry, Roxana. Dobrze, dobrze, próbuj do końca.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, Roxana, teraz.
Brawo, Anka.
Próbuj to jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, Roxy.
Próbuj ją zrzucić.
Tak.
Próbuj ją zrzucić, Roxana. Próbuj ją zrzucić, dalej. Dawaj, Roxana.
Do walki 13 w oktagonie drugim przygotowują się Małgorzata Popowicz, Sara Grądzińska.
Zipnij ją, Roxana.
O tak.
Dawaj.
Próbuj, próbuj, próbuj. Pewnie, że tak.
Zipnij ją, Roxana.
Kręcaj się, Roxy! Nie daj Anka sypować. Uważaj, popraw pozycję, tak.
Na bok, Roxana.
Wypychaj rękę. Zepnij rękę sobie teraz. Drugą spróbuj, nie to co półsiadki. O to, tak.
Uważaj, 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 złap się swoje ręki.
Zepnij dwoma rękami. Zepnij dwoma rękami, po przekątnej.
Nie daj jej to, nie daj jej tego, nie daj jej. Nie daj jej tego! Dobrze, zipnij ją.
Jeszcze raz.
Dawaj, dawaj, Roxana.
Zobacz, co masz, tak. Teraz plecami mocno, masz to. O tak. O. Brawo, Anka.
Zapraszam do mnie.
Zdjęcie.